8 września 2022 roku zostało przesłane nagranie, które wielu nie potrafi wyjaśnić. Film został opublikowany przez Use Better Rally. Jak twierdzi, otrzymała go od nieznajomego adresu e-mail. Gdy obejrzała nagranie, postanowiła opublikować je w sieci. Jest późno w nocy gdzieś w Peru, gdy nagle dwójka przyjaciółek spotyka coś niepokojącego.
¿Qué cosa es esa cosa, Dios mío?
Es una persona.
No, no es una persona.
Es una persona doblada.
¿Pero qué es? Ay, madre, no.
Su cabeza.
Está moviéndose raro.
Ujú.
Diosito, Dios mío, ¿qué es eso? Ay, no.
Está desenfocado, creo.
Oczywiście znajome trzymają się z daleka od tego czegoś. Ta dziwna postać stoi na czterech kończynach i porusza głową w dość nienaturalny sposób. Oczywiście stoją one w miejscu, ponieważ są sparaliżowane strachem. Niestety większość oglądających nie ma pojęcia, czym może być to coś. Czyżby jakiś skinwalker lub jakaś inna nadprzyrodzona istota? Oczywiście ostateczną opinię pozostawiam tobie. Dwie kobiety prowadziły podcast na YouTubie o nazwie Twisted Chamber. Gospodarzami jest Natasza i Kat. Kilka lat temu otrzymały dziwne nagranie od swojej przyjaciółki, która do dziś nie ma pojęcia, co udało jej się nagrać. Odwiedzała swoją córkę późno w nocy w szpitalu, kiedy znikąd dzieje się coś dziwnego w tle. Warto wiedzieć, że nikogo nie było w pobliżu, ponieważ jej córka była jedyną pacjentką na tym piętrze w szpitalu.
Hello. Very gorgeous.
Po kilku sekundach możemy zobaczyć postać podobną do cienia. Wydaje się ona biec z niezwykłą prędkością. Jednak co dziwniejsze, postać wydaje się nie poruszać kończynami, tylko stoi wyprostowana i przemierza szpitalne korytarze. Więc biorąc pod uwagę to, że nikogo innego nie było na tym piętrze, to kto lub co przebiegło przez drzwi. Następne nagranie zostało opublikowane przez Armando Cezara, który powiedział, że nie ma pojęcia, skąd pochodzi ten film, jednak zrobił mały research. Dowiedział się on, że kobieta w filmie jest sprzątaczką domu od wielu lat. Zwykle przychodzi w nocy, aby wykonywać swoją pracę. Od wielu lat kobieta słyszy głosy oraz kroki z piętra wyżej. Pewnej nocy znajomi sprzątaczki namówili ją, żeby ta sprzątała przy zgaszonym świetle i jednocześnie wszystko nagrywała. Zobacz, co udało jej się zarejestrować.
Have I to really go up there? Oh! What? God. You can't scare me, you bastard, I'm coming. For Alan. To prove that it is top at banister. Hello, Pauline, I'm shitting myself. Sounds like there's something in that bedroom. F that, I'm up to top of stairs. Top of. Ooh, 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 ooh. Oh. Ah! Ah! Oh. I can hear a noise in the background, but it's in that cupboard, and it is the airing cupboard. So that's where the boiler is, and it sounds like it's just, something's just come up at the back of me. Door. Bollocks. Now I want to go back down now. Right, I've just shut door. I've just shut door. Bed, I'm going to sit on the fuck. I don't move. Do you know if I weren't shitting myself? Fuck. Oh! Oh! I want to go down.
Gdy ktoś spotyka tak dziwne paranormalne zjawisko, natychmiast ucieka z tego miejsca, ale wygląda na to, że sprzątaczka jest dość mocno odważna. Jednak gdyby nie następny incydent, ten film trwałby zapewne dłużej. To, co dzieje się przed zejściem ze schodów, kompletnie ją zszokowało.
Will you open the door for me, please? I have just seen something. I have just seen something. Right, that's it. I'm off down. I can't take no more. I am off frigging down.
Głośny huk dobiega z jednego z pokoi. Kobieta w to miejsce kieruje kamerę i nagrywa coś przy drzwiach. Wszystko dzieje się dość szybko, jednak gdy zwolnisz nagranie i zatrzymasz w odpowiednim momencie, zobaczysz coś, co wydaje się być blado wyglądającą postacią, która wychyla się za drzwi. W tym momencie kobieta twierdzi, że widziała już za dużo i postanowiła opuścić ten dom. Jak myślisz, czy coś paranormalnego dzieje się w tym domu? Czy da się to jakoś wyjaśnić? Kolejne nagranie pochodzi od Ryana Godoya, który podczas korzystania z toalety usłyszał dziwne dźwięki dochodzące z pomieszczenia obok. Aby sprawdzić, kto lub co wydawało te dźwięki, wyjął telefon i zaczął nagrywać. W momencie, gdy wchodził do toalety, nikogo innego nie było, więc wydawało mu się bez sensu, że nagle ktoś znalazł się w kabinie obok. Zaczyna nagrywać i rejestruje coś przerażającego. Drzwi nagle samoistnie się poruszają i z dość mocnym impetem uderzają. Naturalnym odruchem Ryana była ucieczka z tego miejsca. Niestety na temat tego nagrania brakuje wielu informacji, na których to moglibyśmy stwierdzić autentyczność tego nagrania. Ostateczną ocenę zostawiam tobie. Piąte nagranie ma miejsce w kopalni gdzieś w Chile. Ludzie na filmie wydają się być pracownikami firmy górniczej, a jeden z pracowników filmuje wnętrze tej kopalni. Przesuwa kamerę po całej przestrzeni, gdy nagle na nagraniu zostaje uwiecznione coś bardzo niezwykłego. Przyjrzyj się uważnie, ponieważ za pierwszym razem możesz to przegapić. Kilka metrów od mężczyzny znajduje się mała cienista postać oparta o ścianę. Widać ją tylko przez chwilę, zanim ta zniknie w ciemnościach. Na temat tego zjawiska istnieje wiele teorii, ludzie dyskutują, czym to coś mogło być, ale najpopularniejszą teorią wydaje się ta, która sugeruje, że ta postać to duende. Jest to istota podobna do elfów ze złowrogimi intencjami.
W przedostatnim nagraniu możemy zobaczyć ochroniarza, który pracuje na nocnej zmianie w pustym obiekcie, gdy nagle udaje mu się zarejestrować coś przerażającego. Ochroniarz z nagrania to Tim Senvor i pracuje na nocnej zmianie w miejscu, które według niego jest nawiedzone. Od dziwnych dźwięków, które wydają się dochodzić znikąd, do dziwnego uczucia, że ktoś go obserwuje. Tim na swoim kanale posiada wiele filmów z dziwnymi zjawiskami, jednak ten, który zaraz zobaczycie, jest najbardziej niepokojący. Tim słyszy dźwięki z przestrzeni pod sufitem. Zaczyna szukać źródła dźwięku, ale kiedy to sprawdza, udaje mu się nagrać coś, czego nie zauważa. Gdy przybliżymy nagranie, możemy zobaczyć coś, co wydaje się być ręką. Po kilku sekundach to coś znika z pola widzenia. Tim jest przekonany, że to, co uchwycił, jest czymś paranormalnym. Jednak niektórzy widzowie uważają, że mógł być to ktoś ukrywający się w budynku. Mimo to, nagranie pozostaje tajemnicą. Ostatnie nagranie pochodzi od kogoś, kto wydaje się być pracownikiem nocnej zmiany w galerii handlowej. Wewnątrz sklepu co noc słychać dziwne odgłosy. Chociaż osoba, która tam pracuje, nie jest pewna, co dokładnie dzieje się, to przez opublikowanie filmu w internecie wielu zaczęło wierzyć, że to miejsce jest nawiedzone. Jest blisko północy, gdy pracownik jest sam, gdy nagle rejestruje to.
What's going on, guys? Making a video. It's been a couple days since I made the last one. I wasn't feeling good. That was... Yo! Hello? What the f going on? Jesus Christ, it was behind me.
Znikąd pojawia się mała sylwetka dziecka, która stoi tuż za pracownikiem. Niestety nagranie w tym momencie się kończy, więc trudno stwierdzić, czy można to traktować jako dowód paranormalny, czy to tylko zwykły fake.